Witam na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj chcę Wam pokazać super przepis na gofry, który zawsze wychodzi. Zapraszam do oglądania. Składniki podam Wam w opisie. I teraz tak, na początku my bierzemy jajka, rozdzielamy białko od żółtka. Białko ubijamy osobno, a żółtka my potrzebujemy, wymieszamy z cukrem. Do tego potrzebujemy dwa jajka. Nie mam profesjonalnej maszyny, a gofry wychodzą niesamowicie chrupiące. Zobaczycie sami. Do tego my dajemy dwie łyżki cukru i mieszamy. Wyłączamy. Teraz mieszamy mleko, dodajemy. Potrzebujemy takie dwie szklaneczki. Mam przygotowaną jedną, nalewamy drugą. Teraz mieszamy proszek do pieczenia, mieszamy z mąką. Jest naprawdę bardzo prosty przepis i zawsze wychodzi. I dodajemy wszystko. Też mieszamy lekko. Wszystko dobrze wymieszać. Teraz ubijamy białka, dajemy szczyptę soli i na najmocniejszych obrotach. Możemy włączyć naszą maszynę do grzania już. Białka już mamy dobrze ubite. Będziemy dodawać do ciasta.
I teraz dobrze trzeba wymieszać. Mieszamy to delikatnie łyżką. Tak jak ja mówiłam, włączcie już maszynę do grzania. Ja Wam pokażę, jaką ja mam. Mam zwykłą maszynę. I na koniec my dodamy jeszcze oleju. Tylko musimy dobrze wymieszać ciasto. I teraz dodajemy sześć łyżek oleju. trzy, cztery, pięć i sześć. Wszystko dobrze mieszamy i możemy smażyć nasze gofry. Jest najprostszy przepis, który robiłam. Próbowałam już różne przepisy. Właśnie ta maszyna, którą ja mam, nie wychodzą takie kruche. Właśnie ten przepis, który Wam dzisiaj pokazuję, jest idealny. Otwieramy maszynę i będziemy dawać. Jeszcze mi tutaj kapnęło. Muszę chwilkę wytrzeć. I zamykamy i smażymy. Jakieś śliczne gofry z zwykłej maszyny, której ja mam. I tak następny wlewamy. Ciasto jest naprawdę bardzo fajne.
I już następny nam się usmażył. I zobaczcie z dwóch stron, jakie idealne. I mamy następny przygotowany już. Zobaczcie, jakie a, gorące, grube. Nalewamy dalej i tak pieczemy wszystkie. I chcę Wam pokazać z bliska, jak oni są duże. Zobaczcie z jednej strony i z drugiej. Bardzo fajne ciasto z tego przepisu. No. Każdy goferek nam wychodzi. Teraz my wstawiamy ostatni, będzie nam ostatni jeden. I z tej porcji, którą Wam pokazałam, wyszło nam dziewięć gofry. Zobaczcie, jak wyglądają w środku. Grubiutkie, bardzo fajne. Także próbujcie z przepisem Gotuj z Maszką.